Witam się z wami w kolejnym odcinku. Zawiało mnie aż tutaj. Wiecie co wam powiem? Zaprzęgnij mnie do roboty. Spróbujemy tutaj trochę sobie podrzucać. Ale już wam mówię, że ten rębaczek jest zarąbisty. Tego? Tu jeszcze jest naprawdę kawał kłody. Wow! Idziemy zobaczyć. To już robi wrażenie. Ciekawe ile ma. Idziemy dalej wrzucać. Więc tu pierwsze z brzegu ściągamy. O! Nie idzie wyciągnąć tego. Największą wadą tego rębaka, ja wam powiem za chwilę co jest, nie? To jest największa wada tego rębaka. To jest to, że zobaczcie, wrzucasz taką kłodę sobie i patrzysz, jak ona się rąbie, zamiast brać następny kawałek drewna, to się patrzy idiota, jak ona się ładnie wciąga i się wysypuje. No kurde, strata czasu niemiłosierna. A to zamiast iść jedna za drugim, to człowiek patrzy. O! Jezus! Za jakie grzechy! O! I zobaczcie, każda jedna gałązka, wszystko jest ładnie pocięte. Wiecie co wam powiem? To właśnie skończyliśmy nagrywać tutaj ten oto rębak. Fajnie to ogólnie wyszło, nie? Chciałbym wam pokazać taką jedną ciekawostkę. Ja wyjeżdżałem od nas z Kaszub, nie? To wam powiem tak. U nas było wody wszędzie full. Od groma non stop deszcz pada, a tu zobaczcie co jest. Sucho. Działa! Więc teraz jedziemy z tematem kolejnym rębakiem.
No jasne, no.
Kurde, wiecie co? Z tego wszystkiego to nie zdążyłem nawet nagrać, jak tutaj właśnie rąbiemy tym rębaczkiem. Ale to sobie na kanale Remet sobie możecie zobaczyć, jak tutaj właśnie poszły te nagrywki. A my jedziemy na firmę i ostatni sprzęt będzie to co? Tarczowy rębak? Tarczowy rębak. Takiego jeszcze w życiu nie używałem. A, używałem, dobra, używałem to, ale to u kogo innego i to był taki spalinowy duży i to był taki rębak. A to tyle, nie?
Korzystając z chwili, że czekamy właśnie na operatora kamery, zaciekawiło mnie taka jedna mała rzecz, co też produkują, taką niszczarkę. Tu co prawda jest na ich użytek własny, a za chwilę wam pokażę, jak wygląda takie urządzenie nowe. To zobaczcie, co to robi. Nieźle, co? A co tu wypada? Wiora. Nie ma nic. To miotłę może, co? To miotłę wrzucimy. Koło? A kogo wrzucimy? Ja pitole. <laughs> Kurde. To by nawet teściową zmieliło. Ja nie mogę. Beka. Patrzcie, co wypada. Nieźle, same strzępy. O, tyle zostało z koła. A tak wygląda to jeszcze świeżo po montażu. Tam widzicie, dość już sfatygowane. Ile to tam lat już pracuje? Tamta niszczarka?
Prawda?
No?
A nie wiem, z 8.
Z 8 lat, widzicie. I dalej sobie radzi. A tu macie nowe egzemplarze, gdzie też mogą być one już u was. Chciałbym pokazać, <laughs> jakby prawie jak nad morzem. Ja mówiłem, że u mnie jest piasek, ale u mnie to jest ziemia urodzajna. Tu jest wszędzie taki piasek. Tu jest ogólnie przejebane, jednym słowem. Zobaczcie, wszędzie jest taki piachuder. A tu jest właśnie ten rębaczek, który będziemy prezentować. I nieco za chwilę może coś więcej wam pokażę, może z pracy tego rębaka. Ale 30 bardzo fajnie sobie radzi, bardzo fajnie się przyjemnie jechało. Jest taka fajna. I tyle. Dobra, działamy dalej. No i zobaczymy, co? Ja już co prawda parę sztuk włożyłem. O. Zobaczycie, jak 30 będzie podpiardycha. Patrz. Kurde, się boję. Wow. Tak więc mamy kolejnego klienta. Teraz zobaczymy, czy tym razem się uda go.
Ja nie mam pytań. Piękna sprawa. I teraz bez najmniejszego problemu wciąga takie kłody. A wrócimy jeszcze obok drugą. Dwie naraz też tu, wszystko naraz. Piękna sprawa. A to jest właśnie ostatni punkt wizyty w tej oto firmie, gdzie musiałem nabyć drugi wałek, bo niestety przerabiałem u siebie podnośnik w 60 i zanim przerabiałem go, to skróciłem wałek o dość tyle i on się do połowy zazębiał, a teraz ja jeżeli mam założony wałek, to dosłownie jest na takim odcinku, gdzie jeżeli natrafi na jakąś twardszą kłodę, to po prostu się ukręci, a nie chciałbym tego wykonać, tak, nie chciałbym, że to się stało, to nabyłem nowy wałek i będę już kończył ten odcinek. Piękna ta firma. Naprawdę dzisiaj spędziłem tutaj cały dzień, fajnie było. Będziecie mogli zobaczyć efekty na kanale Remet CNC. A ja Was zachęcam do korzystania z kodu rabatowego KazikKaszebe na wszystkie akcesoria oraz maszyny ze sklepu Remet. Na kod ten otrzymujecie 100 zł rabatu, a ja się już powoli z tego miejsca żegnam. I co? Myślę, że odcinek się podobał. Ja się z wami żegnam. <laughs> Także dzięki wam, trzymajcie się, na razie, cześć.